Cześć, witam na kanale, na którym ja uczę się robić filmy, a wy, moi widzowie, uczycie się razem ze mną. W dzisiejszym odcinku mówimy o tym, jak napisać scenariusz filmowy. Zapraszam. Wracam na YouTube'a. Zawsze miałem taki problem, że łatwiej mi jest reżyserować ujęcia i już realizować je, niż pisać scenariusz. I jeżeli czegoś nie wspomnę w tym filmie o scenariuszu, a wy będziecie wiedzieli, to jak najbardziej piszcie w komentarzach informacje, które ja bym też mógł się dowiedzieć, bo to jest kanał, na którym ja uczę się robić filmy, a wy uczycie się razem ze mną, także ja uczę was, wy uczycie mnie. Ok? Żółw. Czym dla mnie jest scenariusz filmowy? Ja bym to nazwał tak jakby filmem na papierze. I teraz jak go napisać? Są dwa rodzaje scenariusza filmowego. Jest scenariusz po prostu standardowy, ze scenami i dialogami, a jest jeszcze treatment. I dzisiaj się zajmujemy scenariuszem normalnym, ale jak już o tym wspomniałem, no to trochę wytłumaczę. Treatment to jest jakby scenariusz filmowy, ale bez dialogów. Czyli masz na przykład opis, wchodzi do pokoju, bierze kurtkę, wychodzi z pokoju, idzie przez miasto, wchodzi do sklepu, takie akcje na przykład. I tak wygląda treatment, bez żadnych dialogów, tylko opis akcji, co się dzieje w filmie. A teraz scenariusz filmowy. Czcionką, w której pisze się scenariusz filmowy, najczęściej jest Courier o wielkości liter 12. W takim układzie jedna scena scenariusza powinna mniej więcej odpowiadać jednej minucie filmu. Czyli na przykład film pełnometrażowy 90-minutowy powinien mieć mniej więcej 90 stron scenariusza. Tak się składa, że w 2013 byłem na kursie filmowym i mieliśmy spotkanie z Wiesławem Saniewskim, z panem Wiesławem Saniewskim, który dał mi książkowe wydanie scenariusza filmowego do jego filmu Obcy musi fruwać. I na podstawie tego Wam kilka rzeczy pokażę. Ale zacznijmy może od tego, jak wygląda układ sceny. Najpierw piszemy scena. Potem piszemy miejsce akcji, czyli gdzie się akcja rozgrywa, czy jest to mój pokój, czy to jest kogoś restauracja, czy to może w samochodzie albo na ulicy, gdziekolwiek. Ważne, żeby napisać konkretne miejsce, które ma jakąś nazwę. Potem po kropce piszemy wnętrze lub plener. To są dwa słowa do wyboru. Po angielsku to jest interior, exterior. Później piszemy porę dnia, czyli dzień, wieczór, noc, świt, zachód? Chyba tak. I właściwie to jest wszystko w nagłówku sceny. Potem piszemy opis akcji, co się dzieje w scenie. Na przykład stół, trzy krzesła, szafa. Na stole zawartość walizki Maxa, obok pusta walizka. Max nakłada spodnie, zapina koszulę i pasek, celnik oddaje mu paszport. I to jest właściwie opis akcji, która się dzieje w tym filmie.
W tej scenie, sorry, w tej scenie. Po opisie akcji piszemy dialogi. Imię piszemy wielkimi literami i pod spodem od razu piszemy, co ta osoba mówi. Celnik. Nie ma problemu. Za parę minut będzie miał pan moskiewski pociąg. Max. Tak, tylko że w tamtym pociągu został mój płaszcz, był prawie nowy. Jeżeli podczas wymawiania danego zdania osoba lub aktor musi się jakoś zachować szczególnie, to zapisujemy obok jego imienia w nawiasie, co robi. Czyli tutaj dalej jest w nawiasie nagle się ożywia. Płaszcz? Co w nim było? I właściwie to jest na tyle. Tak wygląda opis sceny. Kilka rzeczy, których nie wiem, czy mógłbym nazwać lifehackami, czy może wskazówkami. Dajmy lifehacki.
Film hack number 1.
Wyrzucanie tekstu lub czegokolwiek z offu, czyli obraz jest czarny, nic nie widać, ale słychać. Na przykład scena, w której ktoś robi kawę, dźwięk gwizdka jest z offu i dopiero wtedy się pojawia obraz, jak stawia szklankę. Opis akcji. Nagle rozlega się głośne wołanie. Mańka. Off, czyli wyłączony obraz i tylko słychać jej głos.
Film hack number 2.
Wiek postaci. Film ma na przykład 15 scen i w czwartej scenie dopiero się postać pojawia. No to w czwartej scenie za pierwszym razem, jak postać zobaczymy w filmie, to wtedy najlepiej zaraz po imieniu napisać, ile ta postać ma lat. W tej książce jest scena Maxa z mamą. Max i mama. No to sobie pomyślisz, dziecko i rodzic. A tak naprawdę Max ma 40 lat. No to od razu sobie możesz wyobrazić, ile lat ma mama. Dlatego trzeba zapisać wiek postaci właśnie w miejscu, w którym się pojawia za pierwszym razem.
Film hack number 3.
Trochę o numerowaniu scen, bo dla niektórych to może być problemem. Zacznijmy może od pojęcia akty. Na pewno kojarzycie. Akt pierwszy, akt drugi i akt trzeci. I one mają odgrywać rolę wstępu, rozwinięcia i zakończenia. I w teatrze najczęściej to wygląda tak, że jest akt pierwszy, scena pierwsza, druga, trzecia, akt drugi, scena pierwsza, druga, trzecia, akt trzeci, scena pierwsza, druga, trzecia. No i tak do końca aktu i tyle, ile jest scen. Ale w filmie nie ma czegoś takiego jak akty. A jeżeli by były, to by był tylko jeden. I nie chodzi o to, że nie ma wstępu, rozwinięcia i zakończenia, bo to jest element składowy historii, którą opowiadasz. Czyli sceny w filmie piszemy po prostu od pierwszej do ostatniej, do końca filmu. I to tyle.
Film hack number 4.
Teraz taka rzecz, która mnie bardzo zaciekawiła i nie wiem, jakby to wytłumaczyć. W sensie nie wiem, jakby to nazwać profesjonalnie, ale ja bym to nazwał podscenami. Czyli wyobraź sobie, że masz folder na komputerze i w tym folderze robisz kilka innych folderów. Wyobraź sobie spotkanie zbiorowe w pokoju jednym, znajomi i nieznajomi, i jest kilka różnych grupek. W jednym rogu rozmawiają dwie osoby, tam gdzieś rozmawiają inne osoby, w innym miejscu ktoś tam pije albo coś. I teraz jak to pokazać, że różne grupki rozmawiają na inny temat, ale w tym samym czasie. Pani Kanisz rozmawia z Maxem, potem przechodzimy, robimy tak jakby cięcie w montażu do Włodka z Janem. Jeszcze później przechodzimy do Henryka, który rozmawia z Reginą. I właśnie te przejścia, ja bym to właśnie nazwał podscenami.
Film hack number. Koniec film hacków.
No to na dzisiaj to wszystko i mam nadzieję, że było pomocne. Jeżeli tak, to zalajkuj i subskrybuj po więcej. A jeżeli zapomniałem o czymś wspomnieć, o czym Ty wiesz i ja tego nie wiem, możliwe, a i też mogą nie wiedzieć inni widzowie, to jak najbardziej pisz w komentarzach, bo to jest chyba dobrze, że każdy każdemu pomaga, nie? Do zobaczenia następnym razem.